Ma wiele postaci, potrzebuje jej każdy, chociaż nie każdy wie, że to skalarna wielkość fizyczna charakteryzująca stan układu fizycznego, jako jego zdolność do wykonania pracy. O czym mowa? Oczywiście o energii. Im więcej jej na boisku, tym chyba lepiej. W drużynie Energia Lecha energii raczej nie zabraknie, a potencjalnie mogłaby mieć najsilniejszy skład w całej lidze, z najlepszym strzelcem Kolejorza Artiomsem Rudniewem na czele, bo zespół składa się z pracowników Lecha Poznań.
Energia Lecha powstała z myślą o promowaniu naszej marki Energetyka, który sprzedajemy tutaj na poznańskim i wielkopolskim rynku. No i składa się drużyna z piłkarzy, jak widać, młodszych pracowników Lecha Poznań Klubu Piłkarskiego, a także spółki Marcelin Management, która zajmuje się właśnie rozprowadzaniem produktów sygnowanych znakiem firmowym herbem Lecha. No i staramy się <laughs> nie zawieść oczekiwań i tutaj jakoś sprostać po prostu oczekiwaniom, jakie się wiąże właśnie z marką, którą tutaj reprezentujemy na koszulce.
Reprezentujecie.
Nie?
Podglądacie tylko piłkarzy, czy jakby podglądacie także ich zagrania, czy to się później przejawia w grze na boisku, na murawie?
To znaczy wielu z nas grało powiedzmy w tam jakiś za juniora lub w jakichś tam niższych ligach i tam jakieś doświadczenie mamy. No to niektórzy chłopacy pierwszy raz grają w piłkę, ale jakoś tak bardziej wiążemy to z integracją drużyny. I oczywiście podglądamy piłkarzy tam, pracując na stadionie mamy z nimi kontakt, możemy porozmawiać, jeżeli wracają z treningu, tutaj podpytać może o jakieś <laughs>
Gościnnie mały transfer czy transferek <laughs> nie wchodzi w grę.
To znaczy no nie wchodzi w grę na pewno, chłopaki muszą się oszczędzać na ligę.
Energia pod względem piłkarskim tak naprawdę dopiero się kształtuje, stąd też krąży raz w górę, raz w dół. Najpierw były dwie porażki, potem dwa zwycięstwa.
Bramkarz naprawdę prezentuje wysoką klasę, tutaj pan Włodzimierz, który się BHP zajmuje w Lechu. I czasami tam ostatni mecz nam uratował tak naprawdę zwycięstwo. No ja dopiero w sumie tam jeden mecz zagrałem, bo też miałem kontuzję uda. No ale tu jeden chłopak, Bartek Ćmielewski, na pewno się wyróżnia. Jako kapitan dbam o atmosferę.
Atmosfera.
No i też jest tam Krzysztof Garsztka z marketingu Lecha.
Znany snajper.
No, znany snajper, ostatnio nam pomógł, jedną bramkę strzelił.
W piątym meczu Energia stawiła czoła liderowi grupy B trzeciej ligi, Urzędowi Miasta Poznania, ale ostatecznie uległa 3-5.
Z kolei grająca w grupie A trzeciej ligi Mechatronika, która przekształciła się z Łykadorów, pokazała niezły charakter. Przegrywała do przerwy z Trologdytami 0-1, ale ostatecznie wygrała 3-1.
Jesteśmy zbieraniną, że tak powiem, studentów. Poznaliśmy się na studiach, no i postanowiliśmy, że założymy tutaj drużynę i oczywiście w ramach wolnego czasu będziemy spędzać go razem i pogramy sobie troszeczkę w piłkę.
A mechatronika?
Mechatronika, taki kierunek, żeśmy studiowali.
Wszyscy studenci?
Tak, wszyscy są praktycznie studentami. No, tam, nie licząc, mechatronika to jest połączenie mechaniki, elektroniki, informatyki.
Co on oznacza? Czyli lubicie, nie wiem, taktycznie bo rozgrywać te spotkania, czy jednak duża technika? Jak to?
Troszeczkę tam ciut taktyki jest, czasami się ustawiamy, mówimy, że będziemy grać tak teraz, troszeczkę się cofniemy do defensywy, zagramy innym ustawieniem. No, to wszystko wychodzi w praniu i zależy od wyniku praktycznie.
A cele na ten sezon?
Cele na ten sezon? Dobrze się bawić, bo chyba o to tutaj najbardziej chodzi, a jeżeli uda się awansować, to jak najbardziej, ale myślę, że awans przewidujemy dopiero w przyszłej rundzie.
Wszyscy studenci? Czy byli studenci?
Znaczy to są aktywni studenci, tutaj mamy wyjątki, niektórzy ludzie po prostu są pracujący, uczniowie, ale większość to są studenci jednak.
Była energia, mechanika, elektronika, to na koniec trochę elektryczności, którą w lidze Red Box reprezentuje czwartoligowa hurtownia elektryczna Grodno.
My się dopiero rozgrywamy, bo to w sumie dopiero nasze drugie spotkanie. Skład dopiero się formuje, także dopiero typujemy, nie? Kto z przodu, kto na obronie. Jakoś tam układamy grę, nie?
Sprawdzamy się pierwszy sezon, także będzie coraz lepiej.
No, także
No dzisiaj trochę nie szło, ale no
Ale wygraliście.
wygraliśmy. Udało się 3-2.
wygraliśmy, ale
Dopiero się docieracie, to znaczy nigdy wcześniej nie graliście ze sobą, czy jak się zebraliście?
no razem wszyscy nie.
W tym składzie nie.
Tak.
Nie. To jest nasz pierwszy sezon, pierwsze pojedynki razem. Mam nadzieję, że jeszcze nie ostatnie, nie?
To kto dogadywał zespół, zbierał go?
No zbierałem ja, bo taka wyszła tam inicjatywa, bo wcześniej graliśmy na sali, no nie takim składem, ale podobnym i było paru chętnych, także no zobaczymy.
Ale coś was łączy, nie wiem. Co?
No branża, o może tak.
Jaka to jest branża?
Elektryczna, ogólnie zespół pod egidą Hurtowni Elektrycznej Grodno i mecz.
Jest jakiś snajper, ktoś coś strzeli, wiadomo.
Może nie snajper, ale pewnie kolega, który jest najbardziej gdzieś tam doświadczony, jeżeli
No
Kto to jest?
chodzi o mecze.
myślę, że Artur Jagodziński, także on tam grywał, trenował, także jakieś tam pojęcie trochę większe ma o tej piłce, jakoś tam nas ustawia
Także stara się też dopowiedzieć, tak, jak się tam ustawić, jak się gdzieś rozjeżdżamy w trakcie meczu, tak.
Czyli z optymizmem, tak, piłkarskim.
Zawsze, zawsze trzeba z optymizmem piłkarskim grać do przodu, jak to się mówi.
do przodu.
No i
Wzorem Jacka Krzynówka.
Hurtownia Grodno na razie radzi sobie świetnie, notując dwie wygrane w dwóch pierwszych meczach. Można powiedzieć, gra w dobrym rytmie, ale trudno się dziwić, wszak Michał Dopierała to poznański raper, znany jako Meksykańska Morda albo Perez z formacji Luzbena Crew.
Czwarty tydzień rozgrywek piłkarskich Red Box w Krakowie rozpoczął się od dużej niespodzianki w Ekstralidze. O ile zwycięstwo Rafisu nad Los Amigos zaskoczeniem wielkim nie jest, to jego rozmiary już na pewno tak. Rafis rozgromił Los Amigos aż 9-2, a 4 bramki dla wygranych zdobył Krzysztof Kękuś. Wynik, choć wysoki, nie do końca jednak odzwierciedla obraz gry.
Jeśli chodzi o pierwszą połowę, to myślę, że byliśmy lepsi, tylko nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, a jeśli chodzi o drugą połowę, no to niestety dostaliśmy kilka bramek, sami podaliśmy przeciwnikowi. No i tak się skończyło niestety.
No ten worek się rozwiązał chyba też dlatego, że chcieliście za wszelką cenę tutaj zaatakować, doprowadzić do wyrównania, a rywal tylko na to czekał. Dobrze zagrali też, trzeba przyznać, przeciwnicy dzisiaj.
Bardzo mądrze zagrali, czekali na kontry. My rzuciliśmy się do ataku, niestety nie udało się, straciliśmy bramki kolejne z kontry no i taki wynik. Gratuluję zespołowi przeciwnika, na pewno pokazali się z dobrej strony i lepsi byli po prostu dzisiaj.
Do przerwy było bodajże 3-2 i był mecz wyrównany, z jednej i z drugiej strony były akcje. No ale w ostatnim meczach nie mieliśmy szczęścia my w końcówkach, a tu się akurat worek z bramkami otworzył i bardzo dobra gra całej drużyny, a w szczególności należy pochwalić Krzyśka Kękusia i Łukasza Stępnia.
Emocji i bramek nie zabrakło również w innych poniedziałkowych spotkaniach. W pierwszej lidze Fega Electrics grała z Nie ma Lipy. Przed meczem zawodnicy obu zespołów byli pewni swego.
Znamy się z nimi z poprzedniej ligi, graliśmy razem w drugiej lidze, wspólnie razem awansowaliśmy z tej ligi. No myślę, że będzie dobry mecz, bo znamy się razem z osiedli, z boisk, gdzie razem graliśmy. No i będzie chyba dobry mecz.
No właśnie, jakie oczekiwania tutaj na to spotkanie? Kto jest faworytem?
No wydaje mi się, że powinniśmy ten mecz spokojnie go wygrać i dalej się wpiąć w górę tabeli i udowodnić, że nasza drużyna po raz kolejny awansuje dalej, no, do Ekstraligi.
Oczywiście walka o najwyższe pozycje, żeby awansować do wyższej ligi, a przed dzisiejszym meczem no to liczymy na zwycięstwo. Tylko i wyłącznie nas to interesuje w dzisiejszym meczu.
Zawody zakończyły się remisem 6-6. Jeden punkt na pewno bardziej cieszy Fegę, która przegrywała 4-6, ale dzięki dwóm bramkom Krzysztofa Mąszomańskiego zdołała wyrównać. Lider pierwszej ligi Team 1997 po ciężkim boju wygrał z Krakhem 3-2. Dwukrotnie na prowadzenie wychodził Krakhem, jednak ostatnie zdanie należało do teamu, który dzięki zwycięstwu umocnił się na pozycji lidera.
Gramy cały czas tak samo. Trochę nam pokrzyżowało to, że nie mieliśmy ani jednej zmiany. Widać, że daliśmy z siebie wszystko, ale wygraliśmy, więc cel jest zrealizowany.
Mecz był dosyć ciężki, dużo przypadków z naszej strony. Wydaje mi się, że po ostatniej wygranej 5-0 troszeczkę się szyki rozluźniły w drużynie i trochę dużo niedokładności. Dlatego dołożyło się jeszcze brak kilku zawodników, którzy dzisiaj nie przyszli na mecz.
Czyli ta niedokładność i te braki kadrowe to główne przyczyny porażki?
Wydaje mi się, że tak, brak koncentracji, no, słabszy mecz niż ostatnie dwa.
W jedynym poniedziałkowym meczu drugiej ligi spotkali się dwaj Beniaminkowie, KPT oraz PNIG Kraków. Po 25 minutach prowadziło KPT i nie mógł dziwić dobry humor panujący w ich szeregach.
No dosyć ciężka drużyna, mocno grająca fizycznie, dużo walki, ale udało się, więc 4-2 dla nas.
Gdyby mógł pan tak opisać w kilku słowach tą pierwszą połowę, jak ona wyglądała.
Dosyć ciężka, dużo walki, nie tak dużo gry piłką, dobrze graliśmy kontrą, dlatego te 4 bramki.
Inny nastrój panował w PNIG Kraków, ale nastroje przed drugą częścią spotkania były bojowe.
No, gra kiepsko, przegrywamy 2-4. Widać u nas trochę dzisiaj kondycyjnie chyba siadamy. Trochę zbyt mało motywacji, ale myślę, że uda nam się w drugiej połowie jeszcze pokazać trochę walki i strzelimy na pewno parę bramek.
Grzegorz Kiełbik nie rzucał słów na wiatr i PNIG zdołało doprowadzić do wyrównania. Mecz zakończył się wynikiem 4-4.